Patrycja, bardzo dużo jak oglądam storek z twojej twarzy brzmi znajomo, to bardzo dużo widzów zadaje pytanie, dlaczego ty ciągle śpiewasz jako czarnoskóra osoba. No i wytłumacz naszym widzom, czemu tak jest.
A nie ciekawi ciebie to, że nikt nie zadaje pytania, czemu pozostałych siedmiu, a teraz sześciu uczestników dostaje samych białych artystów? To jest niesamowite, prawda? I ja kiedyś jednemu z takich obserwatorów zadałam pytanie, czy to, że zwróciłeś uwagę tylko na mnie, świadczy, myślisz, że jesteś rasistą? On się bardzo przejął. Wysłał mi długi list i wytłumaczył mi, że absolutnie nie. Po prostu to jakoś tak zwróciło jego uwagę. I tu znowu wracamy do tego, czy ktoś, kto zwraca uwagę na kolor skóry, od razu automatycznie jest rasistą? To jest coś do przemyślenia.
Ładnie to wypowiadasz. Ja wiem, o co chodzi, Patrycja, <laughs> bo wiem, jakie tam się zmieniły zasady w tym programie, bo jest coś takiego, że Polsat, aby wyemitować kolejną edycję, musiał się troszeczkę podporządkować głównemu pomysłodawcy, tak? Który stwierdził, że no, nie może być stosowany tak zwany blackface, tak? Tak.
Tak, była sytuacja w edycji z Kubą Szmajkowskim, który wykonał rewelacyjnego Kendricka Lamara. Niestety poszedł troszeczkę o krok za daleko, jeśli chodzi o autentyczność wykonania i użył słowa, które gdzieś tam zarezerwowane jest dla społeczności ciemnoskórej, szczególnie w Stanach, i zostało to niedobrze odebrane przez społeczność internetową. No i były ogromne zarzuty wobec programu, stąd od 3 edycji już nie ma zmian kolorów skóry, tylko po prostu każdy wykonuje utwory przy swoim kolorze skóry, czyli nie ma blackface ani whiteface.
No właśnie. A Patrycja, tak troszeczkę żal ci, że nie możesz się wcielić w jakiegoś, no po prostu białego artystę?
Wiesz co, my już kończymy program, więc już się nad tym tak dogłębnie nie zastanawiam. Oczywiście, że były utwory artystów innych ras, nie tylko białych, których podziwiam, których sobie cenię i chętnie wykonałabym ich utwory, ale tutaj i tak w tym programie my nie mamy nic do gadania, jeśli chodzi o repertuar. To decyduje grzybek tak zwany, czyli maszyna losująca, więc po prostu w 100% się temu poddałam.
Jak już właściwie wspominasz tę przygodę?
To było wyzwanie. <laughs> To była na pewno jazda bez trzymanki. Było bardzo dużo pozytywnych emocji, bardzo dużo się nauczyłam. Nie wiem, czy teraz w ogóle potrafię śpiewać swoim głosem, bo przez ostatnie 3,5 miesiąca śpiewam głosami innych ludzi, przynajmniej się staram. I gdzieś tam te nowe metody wydobywania z siebie dźwięku i rezonowania tego dźwięku mi zostały, więc jak teraz grałam koncert, to nie umiałam w ogóle odnaleźć się w tym jako ja.
Więc na pewno dużo się nauczyłam też o sobie. Dowiedziałam się, że profesjonalizm to nie zawsze jest atut i czasami po prostu trzeba troszeczkę odpuścić, bo tego czasu na przykład jest mało, bo tylko ty masz wobec siebie tak wysokie oczekiwania. Bardzo często jesteśmy dla siebie tak naprawdę największym krytykiem i to nie tyczy się tylko mnie, tylko nas wszystkich. Myślę, że jakbyśmy byli sobie tak życzliwi, jak jesteśmy swoim bliskim osobom, swoim przyjaciołom, to żyłoby nam się po prostu lżej, więc tego się nauczyłam na pewno.
Wiem, że bardzo długo odmawiałaś udziału w tym programie. Czy teraz, z perspektywy już udziału w tym programie, żałujesz, że tak późno się zgodziłaś?
A, że tak późno. Nie, myślę, że zgodziłam się w sam raz. <laughs> A teraz zapraszam na Must Be The Music.
No. I na tort.
<laughs> I na to.